Previously on LabTrekking Channel.
Z takim widokiem się z wami witam. A tak tu sobie żyjemy, proszę popatrzeć.
Okazało się, że Marcin nie może znaleźć swojego portfela.
Kurde, nerw w ciągu dalszym mnie nie puszcza. O, mijamy tutaj jakieś takie osuwisko, wyrobisko. O, ciekawa ścianka. Jest też wiata. Już druga, jaką dzisiaj minęliśmy. A idę zobaczyć, co to jest za ścianka. Fotkę cyknę. A w międzyczasie, poza tymi pięknymi widokami, jeszcze jeden piękny widok, nie wiem czy zauważyliście. Beautiful body! Wiggle, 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 wiggle. <laughs> Ale jestem głupawek. Niezłe, niezłe, robi to wrażenie. Wojcieszów, szlaki rowerowe. Tak, Góry Kaczawskie pozwalają na takie ekscesy jak łażenie bez koszulki. W czwartkowe południe nikogo się tu nie spodziewam. A nawet jakbym się spodziewał, to czy ja tu sieję jakieś zgorszenie? Bez przesady, w taki upałek. Zastanawiałem się w ogóle, dlaczego jeszcze spodenek nie ściągnąłem, żeby wędrować tu w majtach. Albo i... A, już nie myśl dalej, nie. Cieszę się, cieszę. Jak zwykle szlakowe sinusoidy. Nastroje humorów góra, dół, góra, dół. Trochę byłem przybity tym, że Marcin zgubił portfel, ale przed chwilą zadzwonił, odnalazł. Odnalazł, już leci taksówą, żeby mieć w miarę blisko do wejścia na miejscówę biwakową. Będzie tam dzisiaj pierwszy, choćby nie wiem jak to nie, nie będę przed nim. Nieważne kto pierwszy, ważne, że będziemy mieli dużo czasu na relaksik, chillin in Kaczawskie. <laughs> Pięknie tu jest. Lubię te góry, dzikie, puste. I cieszę się też, że te ścieżki, które na mapie nie są oznaczone szlakami, póki co poza jedną okazują się naprawdę wygodnymi ścieżkami. Nawet drogami dojazdowymi. Ależ ekstra, że się znalazł portfelik. Adrenalinka była. O. Ajajaj. Zagapiłem się, nie poszedłem <laughs> tak jak chciałem. A tak chwaliłem te dróżki. To nie jest wina dróżki, tylko mojego gapiostwa. Przeszedłem swój zakręt, jak widzicie. No nie idę w dobrą stronę. Oddalam się od szlaku, licząc, że, że tutaj gdzieś po tym zboczu się sturlam, chociaż <laughs> gałęziówa taka, że niewdzięczny będzie tu spacer. A już nie wracam, ominę. Kurde, chciałem, ale ominę jaskinię walońską. Nie mam też hiperparcia jakiegoś z wiedzą, że zaraz tam człowiek na mnie będzie czekać na źróbku, a mi zostało jeszcze z pięć kloców jak nic.
Więc cisnę, więc cisnę z ogromną nadzieją, że będzie jakaś dróżka, która dobije mi do szlaku. Jest jakaś dróżka, jest szczęśliwie, chociaż nie ukrywam, mam lekkie obawy w Kaczawskich przed niepewnymi dróżkami i skrótami. Po tym, co przeżyłem na niebieskim szlaku na Chrośnicy, Przełęczy Chrośnickiej i tamtejszych okolicach. O, <laughs> i moja ścieżka zaciera się. Przygodo, przybywaj. <laughs> Albo przygodo nadciągam. Było trochę pokrzyw, chaszczy, ale bez tragedii. I oczywiście miejsc bytowania dzików. <laughs> Tutaj zaraz dochodzimy do drogi i jesteśmy bezpieczni. Pięknie. Mikroskrót udany, ale niestety Białe Skały, Jaskinia Walońska pominięte. Wniosek jest prosty, trzeba tu kiedyś wrócić. <laughs> I zaczynają się, zaczynają się te przestrzenie z widokiem na Karkonosze, na Śnieżkę. Przepięknie tu jest, choć mocno słonecznie. Ta górka tutaj nazywa się Ogier. Druga jej nazwa to Góra pod Księżycem. Ależ tu jest. No biwakowo chciałoby się powiedzieć, jakże nie biwakować z takimi widokami. Ach, filmowo, filmowo. O, mili Państwo, dla takich chwil, właśnie dla takich chwil wychodzę z domu i wędruję. I dla takich chwil też kręcę, żeby Wam to pokazać. Ale baja, ale tu się sielsko drepta. Coś wspaniałego. <laughs> Nawet Leśka szaleje. Tutaj gęba się sama śmieje. Są i sokoliki, jest i różanka nasza wczorajsza. Tak sobie tutaj obeszliśmy. Ależ cudowny plener. Ua. Jeśli jest ktoś z Was, <laughs> kto z przymusu albo z pasji, nieważne z jakiego powodu, czyta kicie kocie, <laughs> to kopto popto na trawie. Kontemplacja, mili Państwo. Ależ pięknie. Dosłownie chwilę po wejściu do lasu witamy się ze szlakiem niebieskim. Tak, tak, szliśmy tędy. Dokładnie trzy miesiące temu. Ależ pięknie. Na chwilkę tylko z niebieskim sobie pogaworzymy. Niebieski kręci do lewej, pamiętam ten zakręt na tym dzikim ostępie. <laughs> My natomiast prosto na kolejne przestrzenie odsłonięte.
Ależ tutaj będą efekty widokowe, zaraz coś czuję znów. No mili Państwo, doszliśmy na Źróbek i wróciliśmy się, bo jednak po drodze minąłem dwie kapitalne miejscówki. Pierwsza na górze pod Księżycem, ale aż tam nie wróciliśmy, wróciliśmy w inną miejscówkę, której nazwy Wam nie zdradzimy. Zainteresowani i zdeterminowani sobie spokojnie znajdą. A teraz patrzcie, co tu się dzieje, jaka sielanka. Takie coś, psi relaksik, plecak odpoczywa od pleców. <laughs> A tu wygląda to tak, w dwie strony. W kierunku Okola, sorry za paluch, i w kierunku Karkonoszy. Nawet tutaj nasi byli, <laughs> ogień palili i patyczki małe i duże zostawili, ale rymuje. Są brzozy na hamak. Petarda miejsce, trochę pod słońce kręcę, ale Karkonosze prawie w pełni. Kupa miejsc na namiot, coś wspaniałego. Tutaj zostajemy dzisiaj. No i proszę bardzo, obóz gotowy. Leśka tam sobie czeka, chillujemy sobie na karimatkach. U mnie tak. Z widoczkiem oczywiście musi być. Proszę bardzo. No, o poranku miło będzie otworzyć drzwi namiotu. <laughs> Minus tej miejscówy jest taki, że bierzemy na klatę z pełną świadomością tego, że rano będzie <laughs> no, na, na pewno mocna rosa i wszystko będzie mokre, jeśli chodzi o tropik, o namiot. Ale chce się spać z widokiem, to ponosi się takie koszta. Tutaj chill out na karimatce. Lesława odpoczywa i nie chce dojeść swojego posiłku, natomiast Marcin przedstawił mi hit, o którym nie miałem pojęcia, że coś takiego istnieje. Kisiel na zimno. Proszę bardzo. Różne smaki. No i relaksik, pełen relaksik w końcu. Odpoczynek po wędrówce. Nie robimy tu jakichś wielkich kilometraży. E, dzisiaj no ja wtrzasnąłem około osiemnastu, <laughs> więc nie jest to, to, to nic powalającego, ale w tym upale łatwo nie było. Trochę się opaliłem przynajmniej, <laughs> bez koszulki wędrując. Ale kurde, kaczawskie, no naprawdę napawają radością serce człowieka i, i no wędrują wysoko w rankingu. Gdzieś tam za Izerskimi, za Beskidem Niskim na pewno. I takie atrakcje lata nam tu gościu paralotnią. Nie wiem, czy to widzicie, widzicie. <laughs> Ale zajawka. Śmiejemy się, że gospodarz łąki przyleciał na zwiat. A porą późno popołudniową czas na kolację. Mikro, mikroogienek i za chwilę wlatuje roślinny sznycel. No i będziemy czekać na zachód słońca.
Ale świecę sobie po gębie, nic nie widzę. <laughs> To jest ten moment, mili Państwo, że wskakujemy w śpiwory i żegnamy się. Chciałbym Wam pokazać te widoczki tu za moimi plecami, gdzie u stóp naszych jest Jelenia Góra, ale <laughs> nie za wiele pewnie zobaczycie w jakości GoPro. O, te malutkie światełka tam w oddali to Jelonka, a za nią Karkonosze. Dzięki bardzo za, za ten dzionek i do zobaczenia rano. No i witajcie, wstał nowy dzień, my razem z nim siódma zero zero, całkiem niezły czas operacyjny, pora się ruszyć. Tyle co po nas pozostaje, wygnieciona trawa, no i pora w drogę. Patrzcie, jakie chmurki nadchodzą. No dzisiaj ma, ma lać, zmiana pogody i tak trafiliśmy super z pogodą, ale żeby jeszcze udało się dodreptać. Zaraz wam powiem, jaki plan na dzisiaj. Marcin znalazł w okolicy właśnie tego naszego miejsca biwakowego e, ulotkę, nie ulotkę, tylko taką zawieszkę, przypinkę tekturową z Didi Hamoka. A te rzeczy plus tamto miejsce po ognisku i te rzeczy na żywym wciąż drzewie, na brzozie, świadczą o tym, że biwakowali tu jacyś ludzie. Niestety oskubywali żywe drzewo i niestety pozostawili po sobie mikrośmiecia. Mocno wierzę, że to przez przypadek im wypadła ta tekturka.
Dobra, zaczynamy wędrówkę. Plan na dzisiaj to różnie źródła podają. Między siedemnaście z hakiem a szesnaście z hakiem. E, idziemy w kierunku Skopca. Plan jest też na Dudziarza. Jeśli będzie ścieżka jakaś prowadziła przez niego. Zejście nawet nie tyle w kierunku Komarna, co, co Radomierza. Później jakoś musimy dotrzeć do Janowic Wielkich, bo tam stamtąd startowaliśmy i tam mamy naszą bazę, parking. I widoki z Ogiera, alias Góry pod Księżycem. Wczoraj już wam je kręciłem, dzisiaj trochę inne światło, inna pora dnia. Kierunek marszu też zwrotny. <laughs> Ależ pięknie, kaczawskie. Ło. Miód malina. Wymyśliłem maślaka i folwarczną. No i ciśniemy takimi trochę nieoczywistymi ścieżkami. Trochę błądziliśmy, ale to pół minutki. Nasza nieoczywista ścieżka prowadzi nas zboczem Maślaka. Maślak jest tu, siedemset piętnaście metrów. Docieramy już ścieżką na Folwarczną. Jej wysokość to siedemset dwadzieścia dwa, siedemset dwadzieścia trzy, różnie podają. Jest taki obelisk z kamyczkami. Jesteśmy tu. Juhu! Jesteśmy sobie tutaj na takim rozdrożu. Ta droga niebieskim prowadzi na Skopiec. Na samym szczycie nigdy nie byłem. Tym niebieskim oczywiście szliśmy trzy miesiące temu. Raptem dwieście trzysta metrów, podobno łagodnego podejścia z opowiadań. E, słyszałem, ze zdjęć widziałem, że poza kopczykiem, tabliczką i gęstym lasem nie ma tam widoków. Trzeba chyba zejść trochę niżej na mały widok. E, więc decydujemy, że nie idziemy tam, idziemy skrócikiem na Baraniec, później Ziemski Kopczyk. E, tytuł chyba odcinka będzie Nie wszedłem na Skopiec albo nie byłem na Skopcu. Hashtag. <laughs> Baraniec ominęliśmy i jest coś takiego. Idziemy w kierunku Ziemskiego Kopczyka. Widok petarda. Też tutaj miejsca i na hamaczki, i na namioty. A tu, mili Państwo, ponownie weszliśmy na szlak niebieski. Tędy sobie szliśmy. E, w drugą stronę. Oglądaliście zapewne. A, ale nic nie było widać. Zupełnie nic. Tamtych widoków, co przed momentem kręciłem, także nie było widać. Gęsta mgła po deszczach, pokropywało. Dziadowska była pogoda, jednym słowem. E, a dzisiaj, dzisiaj rekompensata. Czyli dla tych, którzy nie byli, nie widzieli, dla mnie również jest jakaś tutaj nagroda, że dzisiaj można sobie wędrować i zobaczyć, co w dali.
I minęliśmy rozdroże, na którym szlak niebieski skręcał w kierunku Komarna. On tam wiedzie przez Komarno, następnie asfaltem jakieś trzy cztery kilometry do Radomierza. Z dobrym widokiem, bardzo dobrym widokiem na Karkonosze. Natomiast my chcemy dzisiaj poznać coś, czego jeszcze nie penetrowaliśmy. Jest tu gdzieś górka o nazwie Leszczyniec, obok niej będziemy szli później Straconka i Dudziarz. Muszę napomknąć, że Dudziarz jest również w nazwie e, agroturystyki pod Dudziarzem, apartamentów pod Dudziarzem, jakoś tak to się nazywa. Miejscówki, w której spałem w Radomierzu na niebieskim szlaku sudeckim i fenomenalnie mnie tam ugościli. Jeśli oglądaliście całą serię, albo przynajmniej ten odcinek, gdzie przechodziliśmy Rudawy i wylądowaliśmy na koniec dnia w Radomierzu, to, to możecie się o tym przekonać. E, opowiadałem wówczas, a nawet dzień później, czyli w kolejnym odcinku o tym, jak miły gospodarz rozumie tam szlakową społeczność. Polecam tę miejscówkę i nie patrzcie na booking. On tam ma ceny wysokie <laughs> i nawet nie za bardzo potrafi to zedytować, ale jak przyjdziecie ze szlaku, powiecie, że jesteście ze szlaku, potrafi wykręcić bardzo fajną, uczciwą, super cenę w skrócie. Jak widać, koniki sobie tędy pomykają. A i pojawiają się widoczki. Piękne te kaczawskie. I jakieś wyrobiska, wykopaliska. I piękne widoki, Karkonosze na horyzontach. No, wszystko tu jest. Mało trochę wody. Ale to może nasza marszruta e, tak prowadzi. Musiałbym całościowo rzucić okiem na mapę, jak tu jest z ciekami wodnymi. Wyjaśnię wam trochę, co tutaj zachodzi w tych górach kaczawskich. <laughs> Tak sobie uświadomiliśmy. Nie wiem, czy na początku dzisiejszego kręcenia nie mówiłem, że na rozkładzie mamy Skopiec, Baraniec i Dudziarz. Dudziarz, mili Państwo, tutaj omijamy, trawersujemy sobie. Nie aż takim hiperwygodnym zboczem, bo też było pod górkę, <laughs> więc nie jest to, że idziemy na łatwiznę. Po prostu wybieramy ścieżki, których i tak nie znamy. Eee, ale ten tytuł, nie byłem na Skopcu, może i brzmi prowokująco, ale też uświadamia, czego możecie tu oczekiwać. To właśnie pod Skopcem dostrzegliśmy pierwszych turystów. Trzy osoby. Wow, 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 tu jest błoto. Chodzi o to, że K G P, <laughs> chciałem powiedzieć zmusza, <laughs> wymusza na ludziach pojawianie się na tych szczycikach typu Skopiec i nic więcej, a tak poza tym <laughs> całe kaczawskie trzeci dzień wędrujemy i nikogo, i nikogo.
Na Różance spotkaliśmy przecież tylko ludzi, którzy sobie na zachód słońca weszli i wrócili. A tak to, to się chyba nazywa Janeczek z Na Szlaku Luty, o tym mówił. Simpleton, Singleton, Simpleton chyba. Jak najbliżej szczytu samochodem, wejście, zejście, szczyt zaliczony. Czy poważamy? A takie podejście, nie chcę się tym zajmować. Natomiast my robimy swoje. Niekoniecznie zgodnie z założeniami pierwotnymi, ale i tak przecież jesteśmy szczęśliwi. Tak chciałem wytłumaczyć tytuł tego odcinka. Jakże prowokacyjny. Uuu. Tak sobie dreptamy, dreptamy i leniwie co jakiś czas przerwy sobie robimy przystaneczki, bo tu wszędzie to zachęca. To, przez co przechodzimy, zachęca do tego, żeby sobie usiąść i pokontemplować. No coś wspaniałego. Tych kaczawskich nie znałem i bardzo się cieszę, że poznałem i wiem już, że będę tu wracać. Jak sobie patrzymy, w Karkonoszach już chyba pada. Prognozy mówią, że za godzinkę, półtora i tutaj może się coś zacząć. Oby nie szybciej. I wylądowaliśmy w Radomierzu. Jest wieża widokowa, obiekt zabytkowy. A konserwator zabytków Jelenia Góra to pewnie kiedyś był jakiś kościółek. Zastanawiamy się, czy to ewangelicki, czy jaki. Wieża widokowa w Radomierzu i tam jest taras widokowy. A tu są weekendy, w jakie można wejść na tę wieżę.
Wyszliśmy już za Radomierz i pora na <laughs> chyba wisienkę na torcie tego wypadu. E, nieplanowany zupełnie. Wiemy, że dalej prawdopodobnie e, jest mostek łączący ulicę Chłopską z Nadbrzeżną już w Janowicach Wielkich. E, nie chcemy iść asfaltem przez całe Janowice, e, a mamy bóbr do przekroczenia. <laughs> I jest koncepcja, albo idziemy gdzieś tam dalej po kamolach, ale też boso przez rzekę, albo ściągamy galoty i w majtach z plecakiem i z pieskiem na ostatnie półtora kilometra do samochodu. <laughs> Przeprawa przez bóbr, ale będą atrakcje.
Skąd Litwini wracają? <laughs> O kurde, Leśka, poczekaj. <laughs> Piękna sprawa. Ale dla stópek to jest orzeźwionko. Jesteśmy po drugiej stronie Janowic. Sorry, że w majtach, ale idealny jest to moment, żeby powiedzieć wam cześć, dzięki za oglądanie, do zobaczenia.